Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy czwartek, taki pochmurny czwartek. Powiem Wam dzisiaj o tym, co wierzę, że też Duch Święty wkłada w moje serce. Jako wspólnota realizujemy projekt Klub Korzenie i Skrzydła. I w tym projekcie mamy zaplanowanych kilka wyjazdów, aby młodzież i dzieci poznały swoje korzenie, swojej kultury, swojego pochodzenia. Dzisiaj udajemy się do Bydgoszczy. Ten wyjazd do Bydgoszczy tak naprawdę on był zaplanowany już bardzo długo. Dzieci z niecierpliwością oczekiwały też, kiedy ten dzień nastąpi. A więc od kilku, kilku tygodni, mogę tak powiedzieć, trwały przygotowania i dzieci też przygotowywały się na ten wyjazd. Dlaczego dzisiaj Wam mówię o tym wyjeździe? Bo tak naprawdę za chwilkę jedziemy na ten wyjazd dzisiaj, ale dlaczego mówię o tym wyjeździe? Dlatego, że przyszła mi do głowy myśl dotycząca tego, co powiedział Pan Jezus. W Ewangelii Łukasza w 12 rozdziale od 35 wersetu, tam Pan Jezus mówi o tym, żebyśmy byli gotowi, żebyśmy czuwali. W 40 wersecie mówi: bądźcie gotowi na spotkanie z Panem, gdy Syn Człowieczy przyjdzie. Gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjdzie złodziej, to by go wyczekiwał, by wiedział i nie musiałby być przygotowany na tą niespodziankę. I podobnie jest z nami, z naszym życiem chrześcijanina. Jesteśmy jako chrześcijanie w pielgrzymce, w podróży. Ale w tej podróży mamy być ciągle przygotowani na to, że nastąpi dzień, kiedy Pan przyjdzie po swój Kościół. W 35 wersecie Pan Jezus mówi: szczęśliwi ci, których zastanę przygotowanych, oczekujących na mnie. I nasze zadanie jako chrześcijan jest takie, żebyśmy przygotowali się na przyjście Pana po swój Kościół, abyśmy byli gotowi, żeby ten ów dzień nas nie zaskoczył, ale żebyśmy mogli z radością przywitać naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, kiedy przyjdzie po mnie i po Ciebie i będzie chciał nas zabrać do Królestwa Niebieskiego, będzie chciał, żebyśmy byli tam, gdzie On jest dzisiaj. Kochani, to jest wielka radość, zachęta do tego, żeby każdy nasz dzień był dniem, w którym będziemy przygotowywać się i będziemy gotowi na spotkanie z Synem Człowieczym. Pozdrawiam, radości w Panu. Do zobaczenia jutro.